Wczesne egzemplarze z silnikiem pierwsze sześć T H P często napotykały problemy z napinaczem łańcucha i łańcuchem rozrządu. Jednocześnie przy uruchamianiu zimnego silnika pojawił się charakterystyczny odgłos zgrzytania. Niektóre egzemplarze miały już trzeci komplet pasków rozrządu. Łańcuch z napinaczem wystarczył na zaledwie od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów. Jednak po dwa tysiące trzynastym roku liczba problemów z siecią znacznie spadła. Inne egzemplarze z biegiem czasu zaczęły zużywać duże ilości oleju. Mimo to, gdy wszystko działa tak, jak powinno, pierwszy sześć T H P D S jest cholernie fajnym samochodem. Ale oprócz napędu łańcucha rozrządu czasami problemem jest również tendencja do gromadzenia się osadów węglowych. A to jest o wiele poważniejsze i niebezpieczne. Wada dotyczy pojazdów, które często pokonują krótkie dystanse lub nie przewożą dużych ładunków. Paradoksalnie tej wady unikają osoby preferujące dynamiczny styl jazdy. Nie jest to również typowe dla samochodów poruszających się głównie po drogach podmiejskich. Jeśli utworzą się osady węgla, należy je usunąć. Pierwotnie firma P S A używała zestawu do czyszczenia. Było to proste, niedrogie, ale niezbyt skuteczne. Po pewnym czasie służby P S A zaczęły stosować bardziej wyrafinowane metody czyszczenia przy użyciu sody, którą do wlotu doprowadzano specjalnym urządzeniem. Jednakże pozostałości węgla mogą przedostać się do cylindrów, co doprowadzi do uszkodzenia ścianek cylindrów. Aby uniknąć problemów, należy szczelnie zamknąć zawory dolotowe. Można to osiągnąć jedynie poprzez zdjęcie wałka rozrządu zaworów dolotowych z głowicy. W przypadku D S trzy, ze względu na ciasne rozmieszczenie komory silnika, procedurę łatwiej przeprowadzić po wyjęciu silnika. Atmosferyczne silniki benzynowe serii pierwszej cztery i pierwszy sześć V T E P wykorzystują rozproszony wtrysk paliwa. Dlatego w przeciwieństwie do T H P nie są podatne na osadzanie się węgla. Silniki otrzymały dość złożony mechanizm dystrybucji gazu z systemem bezstopniowego podnoszenia zaworów dolotowych, który zastąpił przepustnicę. Silniki V T nie mają żadnych poważnych usterek. Chyba że weźmiesz pod uwagę wycieki płynu niezamarzającego przez pompę układu chłodzenia. Ponadto od czasu do czasu pojawiają się problemy z cewkami zapłonowymi i świecami zapłonowymi, ze względu na zbyt ubogą mieszankę. Czasami zawodzi również czujnik temperatury płynu chłodzącego, podając fałszywe informacje o przegrzaniu. Kolejna anomalia ma dziwną przyczynę. Silniki V T pracują w stosunkowo wysokich temperaturach. W dużym ruchu miejskim może osiągnąć sto trzy stopnie. W samochodach, które dużo czasu spędzają w miejskich korkach, wysokie temperatury powodują deformację plastikowych osłon. A ponieważ czujniki położenia wałka rozrządu są zainstalowane w pokrywie, zmienia się ich położenie względem wałów. Prowadzi to do błędów w pomiarach i przesyłania fałszywych danych do jednostki sterującej. To z kolei powoduje przerwy w pracy silnika, którym towarzyszą błędy. Jest jeszcze jedna przypadłość charakterystyczna dla silników V T. Sprzęgła rozrządu zaworowego znajdują się tutaj na wałach dolotowym i wydechowym. Ze względu na spadek ciśnienia oleju w sprzęgłach ich działanie ulega pogorszeniu.
Przyczyną jest wyciek oleju przez pierścień uszczelniający na końcu wałka rozrządu. Początkowo stosowano pierścień aluminiowy, który szybko się zużywał. Następnie zaczęto stosować uszczelki fluoroplastikowe, jak w silnikach T N R, gdzie takie problemy nie występują. Dobre usługi wiedzą, jak rozwiązać problem. Jeśli pozostawisz wszystko przypadkowi, będziesz musiał później zmienić głowicę bloku. Dobra wiadomość jest taka, że ta usterka prawie nie miała wpływu na D S trzy. Dotyczyło to tylko samochodów w pierwszych miesiącach produkcji. I wreszcie silniki V T E P trzy, pierwsza cztery i E P sześć, pierwsze sześć są podatne na zużycie oleju. Jeśli zużycie smaru wzrośnie do zero i trzy dziesiąte minus zero i cztery dziesiątych litra na tysiąc kilometrów, doświadczeni mechanicy zalecają przejście na olej zalecany dla T N R. Na szczęście D S trzy ma czujnik poziomu oleju, więc uważnemu właścicielowi nie grozi całkowite spuszczenie. Jednak to silniki V T są godne polecenia. Późniejsza wersja pierwsza sześć T N R, odpowiadająca normie E U R O sześć, to zupełnie inny silnik. Najmocniejsze wersje to dwieście siedem i dwieście osiem kilometrów, różnią się inną głowicą cylindrów, systemem Valvetronic zapożyczonym z silników V T i regulacją fazy obu wałków rozrządu. Oferowana od dwa tysiące czternastego roku słaba wersja nowego silnika pierwszego sześć T N R dwieście siedem K M zbudowana jest w oparciu o te same technologie, co poprzedni T N R. Oznacza to, że zastosowano niekut tłoki. Dlatego też wiele z tych silników zostało wykończonych przez fanów szybkiej jazdy już po kilkudziesięciu tysiącach kilometrów. Kupując oryginalny D S trzy Racing, powinieneś sprawdzić, czy zamontowano zmodyfikowane tłoki. Nowe wersje normy T N R E U R O sześć nie mają takich problemów. Od dwa tysiące dwunastego roku zaczęto montować trzycylindrowy wolnossący silnik pierwszy dwa PureTech serii E B. Zamiast łańcucha rozrządu zastosowano pasek zębaty myty olejem. Deklarowany okres użytkowania wynosi sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów lub dziesięć lat. Wersja z turbodoładowaniem otrzymała inną głowicę cylindrów i bezpośredni wtrysk paliwa. Pierwsze silniki serii E B dwa zdarzały się czasami przykre niespodzianki. Z powodu wadliwych cewek i świec zapłonowych doszło do spalenia paliwa w kolektorze wydechowym, co doprowadziło do zniszczenia katalizatora. Jego cząstki zostały zassane do silnika i uszkodziły ścianki cylindrów. Producent wymienił silnik w ramach gwarancji. Pod krótką maską D S trzy znajdziemy silniki wysokoprężne pierwsze cztery D i pierwsze sześć D, a także E D, czyli z systemem start-stop i możliwością odzyskiwania energii. Wersje z silnikiem diesla praktycznie nigdy się nie spotykamy, ale powiedzmy o nich kilka słów. Aluminiowe silniki wysokoprężne serii D V mają napęd paska rozrządu z okresem wymiany sto siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów.
Są dość ekonomiczne i dość niezawodne. Jedynym generatorem problemów jest filtr cząstek stałych, a dokładniej czujnik różnicy ciśnień, który podaje fałszywą informację o przepełnieniu filtra. Zaskakujące jest również to, że P S A zachowało niefortunny kształt miski olejowej, który nie pozwala na całkowite spuszczenie oleju. Ponadto zdarzały się przypadki przedostawania się brudu do dolnego koła rozrządu, co powodowało powstawanie obcych dźwięków. Oprócz wnętrza na szacunek zasługuje także wygląd zewnętrzny samochodu. Jednak pomimo dążenia do premium pojawiły się pewne błędy. Na przykład woda czasami gromadzi się w tylnych światłach. Francuzi oszczędzali na tanich fokach. Występują awarie w układzie kierowniczym. Złe samopoczucie jest typowe dla samochodów w początkowym okresie produkcyjnym. Silnik elektryczny i wspomaganie kierownicy są częścią przekładni kierowniczej.